Kanale Świat Roksi i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, gdzie cały dzień <clears throat> jem jedzenie tylko na y, swoją imię. Cały dzień jem jedzenie tylko na swoją, na pierwszą literę swojego imienia, czyli na ry. I y, moja siostra też ten challenge robi, a ona ma O. Bo jestem Roxana, ona jest Oliwia. I przejrzę teraz listę, listę jedzenia na ry i sprawdzę, to ja, czy ja coś z tych rzeczy mam w domu. Jak nie, to będę musiała iść do sklepu, a na szczęście jest on obok nas. A moja siostra sobie robi omlety na śniadanie. Więc zaraz do was wracam i wam powiem, czy mam co jeść, czy nie. Teraz szła do Biedry po rogala i rzodkiewkę, bo nie mam nic innego. A na obiad już sobie zaplanowałam, że zjem ravioli. Yy, kupię sobie w Lidlu. No więc chodźcie ze mną do Biedry. Więc ja właśnie wyszłam z Biedry i kupiłam sobie rogala z czekoladą. Kupiłam mojej mamie Seven Daysa i w sumie to tyle. I teraz lecę zjeść sobie śniadanko, czyli tego rogala. I oczywiście woda się nie wlicza w to, więc kocham was, papa. Więc ja teraz będę jeść mojego croissant, e, tego rogala. On jest nawet w sklepie zapisany jako rogal. Będę pić moją wodę cudowną. Może inaczej, może tak. E, moją wodę. Nikt mi za to nie płaci, więc nie będę pokazywać. Marki. Co to nie robi się, ale nie wiem. Dobra, nieważne. E, moją wodę, mam rogala i będę to sobie teraz robić, więc... Robi właśnie omleta.
No tak jest.
<clears throat> I za chwilę będzie je go jadła. <laughs> Więc możecie mnie nie słyszeć, bo to jest głośno. My jesteśmy teraz w galerii i za chwilę będziemy szły do y, sklepu jadalnego. Do spożywczego, Bożena.
Co? Po co?
Bo chcę sobie kupić ravioli.
Ale na razie nie, na razie idziemy na zakupy.
No ale no kiedyś będziemy szły. Teraz idziemy na zakupy jakieś, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że jesteśmy e, razem.
Tak. No, nie wiem, co będę jadła, mam literkę O, a na O to tak trochę słabo, bo ogólnie to nic.
No. Tak sobie myślimy, że jakby...
Ja mówię, nic nie mogę jeść na O.
<clears throat>
Na O mam jedynie ośmiornicę, okoń, o otrębu, o, o, otręby, otręby, o, o, o dupę, obwarzanki, obwarzanki i oponki mam.
Otrębus. Obiad. Obiad. Dobra, Oliwia. No. Tak sobie myślimy, że jakby moja mama to robiła, to by miała kurczaka.
Gdzie?
Ale zaraz się do was odezwę.
Podnieś tą.
My teraz będziemy jechać do McDonalda z moją mamitka. To jest Oliwia z tyłu gdzieś w telefonie siedzi. <clears throat> Ale czeka nas jakiś godzinny korek.
Nie no, bez przesady, zaraz go tutaj ogarniemy. Zaraz ktoś nas puści.
No, e, No. Więc odezwę się do was pewnie w domu albo w Biedronce. Jeszcze zobaczę. No.
Witam serdecznie, czy mogę przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, ja poproszę tylko kanapkę Royal.
Tylko Royal, proszę panią do
Tylko.
No mamy już nasze zamówienie, a raczej tylko ja mam, bo to jest smak Royal po prostu. E, no i jedziemy teraz w ogóle do sklepu kupić jakieś tam rzeczy. O, jakie ładne światło.
Kawę.
<laughs> Specjalnie dla mnie właśnie kawę. No. I e, potem jedziemy do domu w sumie. Co o tym sądzisz, Kindzia?
Ja bardzo dobrze sądzę właśnie.
Pozdrowisz moich widzów cudownych.
Tak. Pozdrawiam. <laughs> Cudownych widzów.
No dobra, no. Ja właśnie będę jeść McRoyala w sklepie. Właśnie tak, bo mi się nudzi. Tak.
Wiecie co?
No i idziemy do sklepu.
Ja chyba polecę tam sama.
Mama. No.
Bo ja nie jestem.
Generalnie ja teraz będę jeść ostatnie danie, moi drodzy, więc to jest już koniec tego filmiku. E, I będę jeść na kolację rodzynki. Moi drodzy.
Serio?
E, rodzynki.
Co obejrzymy za film?
Oliwia wymiękła, Oliwia wymiękła.
Wiecie dlaczego? Bo na o nic nie ma.
Nie ma nic na O.
Wymiękła.
Nie ma. Ona zjadła zupkę, bo nie ma na O. Ja mam, ale ona nie ma.
Wymiękła. Yy. No, więc dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Lajkujcie, a nie lajku. Lajkujcie, subskrybujcie, do zobaczenia. Cześć!